Witamy wszystkich bardzo serdecznie, Kapela Olbryszanie. Na początek zaczniemy od tematyki bożonarodzeniowej. Narodził się Jezus w stajni ubogiej. Otoż fasoli, będąc synem najwyższego, nie miał miejsca wolniejszego, swoje Osobie, swojej osobie. Będąc synem Najwyższego, nie miał miejsca godniejszego swojej osobie, swojej osobie. W stajni z bydlętami gospodą wstaje, ubogim pastuszkom wolę znać daje. Wszyscy się ze snu porwali, skoro światłość oglądali ponad Betlejem, ponad Betlejem. Wszyscy się ze snu porwali, skoro światłość oglądali ponad Betlejem, ponad Betlejem. A gdy usłyszeli anielskie pienie, że się narodziło ludzkie zbawienie, krzyknął jeden na drugiego: pójdźmy oglądać nowego gościa na ziemi, gościa na ziemi. Krzyknął jeden na drugiego: pójdźmy oglądać nowego gościa na ziemi, gościa na ziemi. A gdy pastuszkowie pokłon oddali, wcielonemu Bogu powinszowali. Potem kładli swe ofiary, przyjmij od nas te ofiary, Jezu nasz drogi, Jezu nasz drogi. Potem kładli swoje dary, przyjmij od nas te ofiary, Jezu nasz drogi, Jezu nasz drogi. Pasterze mili, coście widzieli? Widzieliśmy maleńkiego Jezusa narodzonego, Syna Bożego, Syna Bożego. Widzieliśmy maleńkiego Jezusa narodzonego, Syna Bożego, Syna Bożego. Co za pałac miał, jego gospodą stał, szopa bydło przyzwoita i to jeszcze źle pokryta, pałacem była, pałacem była. Szopa bydło przyzwoita i to jeszcze źle pokryta, pałacem była, Ceny była, jakie kapele rzuciły trele. Aniołowie mu śpiewali, my na dudkach przygrywali, skoro wesoło, skoro wesoło. Aniołowie mu śpiewali, my na dudkach przygrywali, skoro wesoło, skoro wesoło. Jakie śpiewali, dary ofiary, serca swe własne pobrali, a odchodząc pożegnali, czołem mówili, czołem mówili. Serca me własne pobrali, a odchodząc pożegnali, czołem mówili, czołem mówili. Jakie łóżeczko, jakie łóżeczko, anioł był kamienny, a pięknego kamienny, spoczywał łóżku, spoczywał łóżku. Anioł był kamienny, a pięknego kamienny, spoczywał łóżku, spoczywał łóżku. Powiele leży, już powiele leży, kolędować małego. Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonego. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wiecznie przybywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wiecznie przybywajcie, jako Panu naszemu. My za sami wiosnę kwiaty, za nami pospieszymy, a pięknego, maleńkiego i wszyscy zobaczymy. Jak ukochał narodzony, płaczą stajni Naszą chlebem niechaj wszędy zabrzmi śpiew wesołości. Jemu sławy, Jemu damy, Emanuel Niesłości. Niech się witajmy, za zaśpiewajmy. Chwała na wysokości. Niech się witajmy, Witaj ołtarz Jezu się stanie, że rozkosze niebieskie. Opuściłeś, zastąpiłeś na tej istość niebieskie. Miłość moja to sprawiła, Ty człowieka wywyższyła. Ołtarzem miłosnie. Miłość moja to sprawiła, Ty człowieka wywyższyła. Przymierzeli do Betlejem pasterze, dając pokłon chwalicie. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawamy swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Panu Pański sam ogłosi.
Człowiek leży, wystawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie nut. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie nut. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie go ze snu. Tam idzie ta kolada, będzie czekał nasz Bóg. Witajcie swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie nut. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie nut. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie go ze snu. Owoce niepojęty, dostojnie miłość Twą, na ścianie świąt wyklęty, aż broni słowa swą. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie nut. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie nut. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie go ze snu.
Serdecznie dziękujemy za ten wspaniały występ. Ja jeszcze raz pozwolę sobie przedstawić kierownik zespołu saksofon altowy pan Józef Chmielarz. Bardzo proszę o brawa. Akordeon pan Adam Chmielarz. Saksofon tenorowy pan Jerzy Dusza. Teraz dobrze. Trąbka pan Kazimierz Różycki. Nisko się kłania. I perkusista pan Stanisław Mrozowski. Dzieci rady mej słuchajcie, ojcowski rząd zachowajcie. Święto niechaj świętem będzie, tak bywało przed tym wszędzie. Święta przed tym ludzie czcili, a przed się wszystko zrobili, a ziemia hojnie rodziła, bo pobożność Bogu miła. Dziś bez przestanku pracujemy i dniom świętym nie folgujemy. Więc tylko zarabiamy, a przed się nic nie mamy. Gdzie tradycje kolędowe, wspólnych śpiewów pełne chaty, niechaj człowiek przypomina wśród biesiady, dobry Boże, że są jeszcze na tym świecie polskie tradycje świąteczne. Szanowni Państwo, jest mi niezmier- jest mi niezmiernie, było mi niezmiernie miło poprowadzić tą dzisiejszą biesiadę. Ja widzę, że to nie zakończy się na jednorazowym wydarzeniu chyba, panie wójcie.
Tak, planujemy takie imprezy częściej z udziałem mieszkańców, tak aby ta nasza tradycja, a szczególnie nasze dzieciaki, jeszcze raz gratuluję, gratuluję, gratuluję rodzicom, zrobiły niesamowitą furorę. Bardzo dziękuję wielu osobom, które uczestniczyły w organizacji tego przedsięwzięcia. Trudno je teraz wymienić, dlatego że lista jest bardzo długa, ale myślę, że będziemy się spotykali częściej na tego typu imprezach, aby ta nasza tradycja, aby ta muzyka, którą słyszeliśmy, no w moim wieku niektórzy od dzieciństwa, była z nami jak najczęściej, jak najwięcej, dlatego że tradycja jest elementem, który pozwoli na to, abyśmy się wspólnie razem nie tylko radowali, ale również rozwijali, przekazywali wszystko, co najlepsze naszym najmłodszym. Bardzo dziękuję jeszcze raz za przybycie i mam nadzieję, że spotkamy się niebawem na kolejnej tego typu imprezie. Dziękuję bardzo.